Paulo Dybala finesse shot. Jest potencjał gigantyczny. Ikona jest nowa. Z Thunderstruckiem. Damn! Trzy razy do zrobienia. osiem sześć, osiem sześć, osiem siedem i osiem osiem rating. <laughs> Dobra, stary. Jakby codziennie będziemy dostawać S B C o trzy ikony, <laughs> to ja nie wiem. Ja nie wiem, to trzeba będzie ładować H dwadzieścia K P N-ów miesięcznie na Japońcy. Ciekawe, jaki jest procent na ikonę Thunderstrucka, bo tego niestety nie uwzględnili. Player picki obowiązkowe osiem pięć plus. Czy są nowe zaawansowane paczki? To jest dwa na... Ty, ja to wczoraj miałem otworzyć, ale nie zdążyłem, bo mi to sukinsyny ukradły. Otwieramy teraz. dwanaście razy osiem pięć plus. To gaśnie dosłownie w trzy i pół minuty i tego na PlayStation nie ma. Na komputerze nikt tego nie kupuje przez półtorej godziny, ale na PlayStation grają zwierzęta. W tym ja. jedenaście procent na ikonę, dychę na hero, pięćdziesiąt cztery na kartę zieloną. No i ile tych duplikatów jeszcze mam? No wyślij, że to w piździe. Powinno się automatycznie wszystko zainkasować. Witam, pomidorze. Śmiało, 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 bo to wygaśnie mnie. Bang, dwa K F P. Udało się. Zdążywszy... I tu jest pięćdziesiąt procent. Prawe skrzydło. A, no i to jest zielona karta. Ale taka, która nikogo nie interesuje. I do tego Manchester United. O mój Boże, to jest straszne. Bruno Magic. To nie jest Bryan Mbeumo, to jest Bruno Magic kontuzjowany niestety. Nic pozytywnego. Donnarumma. A to jest wymienna paczka. To jest wymienna paczka. Nie wiem, czy ja o tym wspomniałem, czy nie. Jakbym o tym wspomniał, to bym kurna na pewno tego nie przyodział. No chyba to by było najbardziej podniecające, bo tu jest trzydzieści kart osiem cztery i więcej. Więc w razie nawet jakby odpukać nie było niczego sensownego, to jest genialny foder na nową ikonę osiem siedem plus Thunderstruck. I jest chyba coś dobrego. Robert Lewandowski, <laughs> no ale to jeszcze nie jest to, mam nadzieję, kluczowe. Co jest? Marsylia. Szybka baza, bardzo szybka baza. Nie wiem, kto jest z Marsylii. Nie trafiłem chyba Marsylii jeszcze ani raz na podwójnym walkoucie. Bramka, a Rulli. Okej, ktoś używał tego Ruliego w lidze weekendowej, ale chyba nie wpadł mi w oko, żeby to był najlepszy bramkarz w historii. Multum duplikatów, rzecz jasna. Daj że mnie tylko tę kampanię do ukończenia, ale tu jest zaledwie osiem cztery rating skład, więc są żadne fodery potrzebne. Kampania osiemdziesiąt siedem plus, Virgil van Dijk dwa dni temu, tym razem ten sam event, ale chyba no trochę, trochę gorzej. Trochę gorzej. Ona dosłownie była wczoraj na R T G, ona jakoś miała Heps na nazwisko, coś w ten deseń. Rating żaden, osiem osiem bodajże. Więc pierdała jakich mało, na ikonę i zmarnowane dwa składy niestety, ale przez to, że poleciał Virgil van Dijk dosłownie czterdzieści osiem half stretch, to już bym, e, to już będę tę kampanię robić do samego końca, do końca tej gry, dzień w dzień, kiedy tylko będą się pojawiać. Drugi skład potrzebujemy, X jeszcze miesięcy do przodu pewnie. Johana Cruyffa jak nie było, tak nie ma, a dzisiaj wypadałoby, żeby kolejny dzień zakończyć z nim. Mamy, mam nadzieję, że nieskromną, ale wielką, niepodważalną ikonę. Jak nie da się trafić Cruyffa osiemdziesiąt siedem, to trafmy Cruyffa dziewięćdziesiąt trzy. I prócz tego Thunderstruck, które wróciły do paczek w tym evencie. Boski Gareth Bale.
Chaviula, David Becks, Roberto Carlos, Eusebio Maradona, Abel Ribery, Beckenbauer, Eto'o i Paolo Maldini. To jest, stary, naprawdę masowa ilościówka świetnych nazwisk, które można wypakować. Bang! Base Thunderstruck Icon Player Pack. Jest Thunderstruck! Panowie! Na S P! Ajajaj, ajaj. No zobacz, już było dobrze, no. dziewięćdziesiąt pięć procent celu było spełnione. Ale to jest Bastian Schweinsteiger. Ej, on ma zajebiste statystyki i ma intercepta złotego. Używał ktoś tego Bastiana Schweinsteigera? On nie może być chyba bardzo zły. Ty, czemu ja nigdy nie zwróciłem uwagi na Bastiana Schweinsteigera? Pewnie dlatego, że jest tani, tak? Bastian, trzy na cztery, ok dribbling, genialny strzał, ok fizyka, incisive pinged, power shot, antycypacja, intercept. Ty, Bastian Schweinsteiger jest grywalny. dziewięć przecinek cztery nie jest chyba najgorsze. dziewięć przecinek cztery, a tu jest procent dwanaście. Dobra, ta za cztery stówki jest ewidentnie lepsza. trzydzieści k osiem cztery i więcej. No więc aż kusi powiedzieć, że znowu, jak nie poleci nic, to przynajmniej fodder, ale nie po to się tyle tego otwiera, żeby był tylko i wyłącznie fodder. Dajcie chociaż Federico Valverde jak Damianowi, no proszę. Cokolwiek zielonego. Długo się to ładowało. Thunderstruck! Ale czemu Thunderstruck, a nie zielone eventy? Kto to jest? Saudi League? Bayern Munich. A, Ruben Neves, to jest moja karta zielona. <laughs> Ja pierdzielę. Dlaczego jest tak ciężko? To nawet nie jest Jamal Musiala, stary. To jest... Jak ona ma? Stanway? Stanway, bez G. Stanway. Nie. Kardynał. Kardynał totalny. Pedrula, Reiten, Marquinhos. Jeden z trzech. Podstawowe wersje, bez Thunderstrucków, ale cały czas siekiery dostępne. Śmiało do przodu. Klaudiusz Makelele na S P D, jak najbardziej. Po prawej stronie Henryk Larsson, wczoraj go widziałem piętnaście razy i na środku cokolwiek, co to uratuje. Juan Sebastian Riquelme, no niestety. Są te momenty, które pokazują, że warto, tak? Paczka ikony, uwaga, Thunderstruck może być i znowu jest! Więc chyba lecą stosunkowo często te Thunderstrucki. Czy ja źle widziałem kolory? My bad, to jest Davor Suker. <laughs> To jest Davor Suker, niestety. Player picki osiem pięć plus, może tutaj Johan Cruyff wreszcie dogoni, złapie mnie. Pop, Hemp, Ibrahima Konate. Straszne, bardzo słabe, niestety. Opcja druga, jest Flara. Olisiński. Gulasi! Jest! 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 Let's go! Johan Cruyff! No kuźwa! Cztery dni czekania, ale udało się! No nie wiem czemu, ale miałem przeświadczenie, że jak gdzieś się ma wydarzyć, trafić ten gość, to właśnie kuźwa w tym player picku. Johan fucking Cruyff! Let's go! Low driven I C C V Tiki Taka. Tak, tak, tak. No i wystarczy mnie. I mnie w zupełności wystarczy już na ten tydzień zielonego eventu. osiem pięć ostatni player pick. Ewa Pajor, Nico Magic, Mapi Leon. <laughs> Jest, wybitnie. Johan Cruyff będzie grać przez następne Cztery tygodnie, jak dobrze pójdzie o Team of the Year, bo potem wleci, nie wiem, Team of the Year może... Yy, kto wleci? Rivaldo na S P O. Jamal Musiala. Zażegnajmy to niebezpieczeństwo. Mbappe wróci na P P. Yes, Young Cruyff, untradeable, ale to smakuje. Jaka jest wartość? sześćset tysięcy monet. sześćset tysięcy monet. Let's fucking go, man. Baby Vieira, Prime Vieira. Intercept Long Ball Pass. Oficjalna karta. dziewięćdziesiąt rating Patrick Vieira. Nawet ten będzie świetny, umówmy się. Z bickiem złotym. Nie jest to może najlepszy playstyle w całej grze, ale jeśli będzie mieć srebrne genialne plus bicek złoty, to jest super. A czemu w polskim tłumaczeniu jest U G? Leci ikona? Sylwetka specyficzna na S P D. Pan trener z Madrytu, Xabi Alonso, niestety. Uderzenie gromu. Okej, dobra. No to wszystko wiadomo. O, jeszcze squicksellowo Xabiulem, daj spokój, on jest do gry. osiem siedem Base, Thunderstruck, który event chyba zwykły na S T. Holandia. To jest Robin Van Persie. Wyglądał chyba jak Robin Van Persie, plus miał koszulkę w spodenkach, ale chyba większość ikon w tej grze właściwie ma koszulkę w spodenkach, tak po staroświecku. Robin Van Persie, otóż to. Mi się grało nim super. Od razu rating dający. No i wio! I wio i do przodu. Ostatnia ikona i można robić podrygi do ligi weekendowej. Tego potrzebujemy. Śmiało i do przodu. Ktoś lepszy niż Bastian Schweinsteiger, ok? osiem siedem ikona plus. To jest zwykła ikona. O mój... O, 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 kurwa! O mój Boże! Let's go! Ronaldinho! Wow! Wow, kurwa! Wow, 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 wow! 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 <laughs> Let's go! Jest! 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 Dzięki Bogu, że nie było stary po narodowościach! Potrzebowałem tej animacji! Koniec sezonu! Koniec sezonu! Oficjalny koniec sezonu! Ronnie fucking Magic! Atletico Mineiro! Wow! <laughs> Super! Naprawdę super! Ronaldinho Gaucho! Minus osiemset ka. <laughs> Trzy banie! Realnie warty dwadzieścia osiem. O! O! <laughs> Tak jest! Let's go, buddy! Od razu go melduję. Zazwyczaj mówię, że daję do postaju, potem zapomnę o karcie, ale akurat o nim bym chyba nie zapomniał. Ronnie osiem osiem! Byłeś jak brat! Ale na piętnaście spotkań. <laughs> Zaledwie. Trzymaj się, stary zuchu. <laughs> Jest to lep- lekko pojebana drużyna. <laughs> Gramy rajwalcy do czwartej w nocy, Ronnie Magic. Coś fantastycznego. Binu trzynaście. Oj, teraz chłopcy będą otwierać te ikony. <laughs> Jak tak to daj, jak tak to łupie, to śmiało do przodu. Cokolwiek pozytywnego daj. Jest dalej Roni? A jest dalej Roni na końcu. Uwaga, kto jest z nami? Też ma kitkę, ale trochę krótszą.
Żadna kobieta w tej grze nie ma tak ładnych włosów, jak miał Ronaldinho w Prime. To jest interesujące, co? Pani Seger. Gardło me. Ale było to tego warte. Tam jest brak budżetu, zombiaczek. Sylwetka? Chyba okej. Marcel? Uuu. Generał Marcel, pseudonim Skała czy Beton? Nie, Błoto. Kałuża? Gratulacje, Marcel Desailly. Seria! Ej, Hero i ikona w jednej paczce? Co to się stało? Marek Hamsik, co to za paczkę otworzyłeś? Co jest? Hamsik osiem osiem i David Beckham osiem dziewięć. Masz zwariowanie dobry środek pola z jednej paczki. To jest za cztery stówki, tak? Szansa, nadzieja? Bo tutaj budżet się bardzo zgadza. Kolega jedzie dalej z openingiem. dwa i pół tysiąca F P poszło w ruch, rozkręciło się. Prawa obrona Kanada. Chyba tak, Machu. Kto jest z nami? To jest pojedynczy walkout, niemożliwe. Podchwytany za skórę. Leci następne dwa i pół tysiąca, uwaga. Ikona tym razem! Ze zwykłej paczki leci zwykła ikona. To jest rzadki moment, rzadki czas. Strasznie mały procent na to jest. Pytanie, czy tak samo dobra jak McAllister osiem dziewięć? Czarnoskóry, ale kurwa, jaki jest ciemny. Kto jest aż tak ciemny? Makelele, Jezus Mar... Nie mogę rozczytać jego, jego rysy twarzy, nie? Był taki ciemny, mam taki chyba monitor jeszcze przyciemniony minimalnie, nie dało się go rozczytać. Uwaga, sylwetka na N C, taka Hugowa Sanchezowa chyba. To straszne. Udało ci się player picka wreszcie wykonać. Moje gratulacje. Zacznijmy wręcz od środka. Od środka nie było nigdy. Uwaga! Paweł Nedved. Fajnie, na L P. Koszulka Juve na boisko. Lewa strona. Hop. Philipp Lahm, jeszcze lepiej. Romantyzmu aż za dużo. Bayern Munich i z prawej strony. Tu czuję jakiegoś Thurama. Thuram Francja. Raul Hiszpania. Co, źle? Czemu piszesz ja pierdolę? To jest Raul Blanco. To jest Raul Blanco, dziewięćdziesiąt overalla, stary. Finesse shot, każdy w polu karnym gol. Kto to jest? Na prawej? To jest Thuram? To jest Cafu. O, albo Carlos Alberto. Ale chyba czoło miał takie wielkie, więc wydaje mi się, że Kafusiński. Czy jestem w błędzie? Chyba w błędzie. Cafu ma więcej pace'a. A nie, dziewięćdziesiąt. Cafu dziewięćdziesiąt jeden. Zajebisty traf. Tego potrzebujemy właśnie, a nie Raula Blanco. Ty, on nie ma nic do... Ojej! Ty, ja chyba bym formację musiał zmienić, wiesz? I zrobić Ronaldinho. Na każdym koncie muszę mieć Ronaldinho. Fu, Champions, F C D B. Ósemka? Rodman. Jak najbardziej. Bo na R T G nic specjalnego. A na R T G najlepsze trafię przed nami jeszcze dzisiaj, mam nadzieję. Frenkie de Jong z numerem Ole, serwery, powiem wam szczerze, no nie są dużo, że lepsze niż to, co było półtorej godziny wstecz. Czyli jest bardzo wolno. <laughs> Także trochę się zrekompensował. Wrócił za darmo. Świetnie. Za dobrze trochę macie? Rodman. Ole mnie zbazowała z kick-offa brutalnie szybko. Ewidentnie tak. Chodź do gry. Marchisio. Ole, <laughs> ale tragiczny defense. Co to było? Ty, to jest dobre pytanie. To tak działało na premierę, że dostawałeś co trzy miesiące, ale myślałem, że jak kupujesz teraz, to dostajesz wszystko na strzała. Nie mam pojęcia bladego. Ktoś z czatu mu pomoże?
Może tak. Może trzy miesiące będziesz dostawać. Lepszy Schmeichel czy Donnarumma kapitan? Oj, nie grałem Donnarummą kapitan, nie wiem. Nikt nie ma tej karty w tej grze dosłownie, nie dało się go trafić. Upenda, jakiś fan ewolucji, Christo... Fioletowy Stoiczkow to wygląda obrzydliwie. Ale zmieniłem na cztery. Nie zawsze jest tak, że odpalam ten mecz, to jest taka przejażdżka. Nie zawsze. Ciekawe było, gdyby po meczu pokazywało bilans rywala. To, to moim zdaniem to by nie było ciekawe, tylko to jest obowiązkowe. Ale wiadomo, czemu tego nie ma. Za bardzo by się chłopcy naobrażali, tak, po meczu. Wyobraź sobie, że masz gracza, który wbija dziesięć minut, grał swoje rekordowe dwanaście zwycięstw i widzi, że nagle dostaje chłopa, co ma czternaście zero. No można by się było wnerwić i słusznie. A po co to komu? Po co to komu, żeby się ludzie wnerwiali przy tej grze? Absolutnie ma co się denerwować. Mm, nie pomagasz, Rafinha? Oj, pomagasz bardzo, ale ładny press. Prawie oczywistości. Nico Magic.